Witam Was, Wagusie, serdecznie, witam Was na moim kanale Kasia Tarot. To będzie oczywiście czytanie tygodniowe od dwunastego, czyli od, od jutra do dziewiętnastego, od dwunastego do dziewiętnastego grudnia. Słuchajcie, jak zawsze te moje czytania są bardzo dla wag, no nie są za bardzo pozytywne, także ja Was proszę, wagi, skupcie się na czymś pozytywnym i robimy czytanie, tak? Bo ja już nie chcę negatywnych kart dla nas. Słuchajcie, wchodzimy w tydzień o bardzo specyficznej, głębokiej energii, bo mamy, zobaczcie, mamy wisielca odwróconego, bo mamy Słońce w Strzelcu, mamy Merkurego retrogradującego w Koziorożcu, mamy również Wenus w Wodniku oraz zbliżający się nów Księżyca w Strzelcu. I um, one tworzą mieszankę, która wygląda jak takie ostatnie porządki, ostatnie decyzje, ostateczne odcięcia i początek czegoś nowego, ale dopiero po wyrzuceniu tego, co jest stare, po wyrzuceniu tych śmieci z naszego życia. To będzie taki tydzień wewnętrznego B H P, porządkowania swoich emocji, porządkowania swoich relacji, swoich obowiązków, a nawet tego, co przestało się rozwijać w naszym życiu. Słuchajcie, to Słońce w Strzelcu dalej daje nam tą energię jasności, szerokiej perspektywy, tej odwagi, chęci do działania i potrzeby prawdy. Merkury będzie dawał nam energię takich poprawek, dopinania dokumentów, analizowanie decyzji finansowych, powrót do dawnych jakichś obowiązków, porządkowanie w ogóle spraw, które się nie domknęły wcześniej. No dobra, a my będziemy przechodzić teraz do czytania. Zaczniemy od energii ogólnej na następny tydzień. Zobaczymy, co jeżeli chodzi o nasze sprawy zawodowe również, a na samym końcu rozłożę karty na sprawy uczuciowe, na sprawy miłosne, co tam się będzie działo. Ale zaczynamy od energii ogólnej i zobaczmy, jakie mamy tutaj karty na następny tydzień. Słuchajcie, ja nie jestem odpowiedzialna za to, jakie karty wychodzą. Wy widzicie, że tasuję karty, wy widzicie, jakie karty są wyłożone. Także no, ja tylko je interpretuję najlepiej, jak mogę. A jeżeli ktoś ma jakieś zarzuty co do tego, to internet istnieje i zawsze możecie sobie sprawdzić znaczenie każdej karty. Czy ja interpretuję dobrze te karty, czy nie. Także jeżeli nie chcecie słuchać czytań, to oczywiście możecie zmienić kanał na inną tarocistkę przecież. Także to od Was zależy, co chcecie oglądać, co chcecie słuchać. No dobra, przechodzimy do energii ogólnej dla wagi od jutra do dziewiętnastego grudnia. Co w następnym tygodniu może się wydarzyć?
Mamy królową pucharów odwróconą. Mamy słońce. No kurde, w końcu słońce mamy. E, uuu, mamy dwa puchary. Mamy trzy miecze odwrócone. Wagi. I mamy trzy denary. Także ja już tu widzę, wychodzimy z tego naszego czarnego szamba. <laughs> No ale dobra, historia. Słuchajcie, wagi. Um, ogólna energia tygodnia. E, od emocjonalnego chaosu do jasności i harmonii. Ja tutaj widzę uzdrowienie relacji i powroty do równowagi. Także wracamy do naszej wagowej równowagi w następnym tygodniu. Słuchajcie, zaczynamy od tej pięknej królowej pucharów, która jest nam tutaj odwrócona, ona jest od, odwróciła się nam. I co to oznacza? Słuchajcie, emocjonalne przeciążenie, zranienia, które wychodzą na powierzchnię, uczucie, że, że dajemy za dużo. Także na początku tygodnia, już od, od jutra, możecie czuć to zmęczenie emocjonalne. To jest takie poczucie bycia niedocenioną, niedocenionym. To tutaj się przelewa ta czara goryczy. Tak? Ktoś was zranił, e, wasza empatia została wagi nadużyta, e, twoje serce zostało wago przeciążone cudzymi problemami. I królowa pucharów e, odwrócona mówi, muszę przestać brać wszystko na, do siebie, do siebie, na siebie. Muszę przestać wlewać wodę do pustych naczyń, tak? Do pustych garów czyichś. I to już jest pierwsze, słuchajcie, wagi, to jest sygnał uzdrawiania. Odcięcie się od tego emocjonalnego drenażu. Także słuchajcie, to jest taka troszeczkę królowa odwrócona. Jak ona jest odwrócona, to ona ma handrę, to ona jest wkurzona, to ona może coś powiedzieć, może się zamknąć w sobie. Ona może być rozgoryczona i smutna. To jest taka królowa i my będziemy wagi na od jutra już w takiej energii. Także będziemy zauważeni, te, te nasze humory będą zauważone, ale te humory są dla czegoś i mi się wydaje, wagi, my już jesteśmy zmęczone kompletnie emocjonalnie. Słuchajcie, przez ostatnie tygodnie te karty, które wychodziły, no były ciężkie, a my już mamy dosyć. Mamy dosyć tej energii, mamy dosyć tych emocji i mamy teraz handrę, handrę, mamy teraz tego naszego, kurwa, że tak powiem brzydko.
Nie wiem, czy to przetłumaczą na angielski. Ym, bo jak wiecie, możecie oglądać po angielsku moje wideo, automatycznie jest tłumaczone, YouTube tłumaczy moje czytania na angielski. A chyba na każdy język, nie wiem, jak to działa. No ale dobrze, mamy tą królową z handrą, mamy tego, wku-, jesteśmy wkurzone wagi emocjonalnie, mamy dosyć, po prostu już więcej nie mamy tych emocji dla nikogo, dość. No i zaraz, słuchajcie, co zaraz po tym przychodzi, jest absolutnie przepiękny. Widocznie ten wkurw był nam potrzebny. Dlaczego? Przychodzi jasność, przychodzi zrozumienie, przychodzi do nas ulga, przychodzi ta lekkość, przychodzi oddech po długim okręcie, okresie tego napięcia. I wagi, będziemy wchodzić na weekend w energię słońca. To jest najbardziej pozytywna karta w tarocie. Słoń, więc więcej już nie mogę nic powiedzieć. Co ona oznacza? Nasz umysł będzie przejrzysty. Poczujemy, że mamy kontrolę nad naszym życiem. Poczujemy ten optymizm, poczujemy szczerość. Nasz nastrój się poprawi. Tu, tu może być jakiś przełom w naszym myśleniu. Coś, myśl, jakiś wgląd, który nas będzie uwalniał. Tak? Także tu jest poczucie wolności. Zobaczcie, jak ta kobieta na tej karcie tutaj wygląda. Ona się czuje wolna. Ona się czuje szczęśliwa, wolna, jest ciepło na dworzu, ona tutaj lata po tej łące ze szczęścia. Także słuchajcie, wagi, tu będzie w weekend moment. Ja już wiem, czego chcę, ja już wiem, czego nie chcę, już wiem, co robię dalej. I ta energia rozświetla wszystko, co było niejasne. Te wszystkie ciężkie, jakieś emocjonalne zagmatwania. To słońce leczy również. To jest ta nasza emocjonalna witamina D. E, słuchajcie, no i co dalej? No mamy wsparcie, bo mamy relację. To jest relacja oparta na równowadze. Tu jest zgoda, pogodzenie się, to jest szacunek. I to jest bardzo wyjątkowa karta dwóch pucharów, e, szczególnie w ogólnej energii tygodnia, bo dwa puchary pokazuje nam porozumienie się z kimś, wyjaśnienie sytuacji, powrót harmonii, jeżeli jesteście w relacji, to tutaj będzie harmonia. To jest karta wzajemności, to jest karta współpracy z właściwą osobą. To jest to nasze emocjonalne wzmocnienie, to jest wsparcie emocjonalne i to może być partner, to może być jakaś bliska osoba nasza, to jest przyjaciel, to jest ktoś, kto wyciąga do nas tą rękę i chce nam tą rękę dać. Osoba, z którą robicie pierwsze kroki, na przykład w stronę czegoś nowego. Także po tym chaosie emocjonalnym Królowej Pucharów, tym naszym wkurzeniu się, Dwa puchary to jest ten sygnał, że ten nasz foch może zadziałać. I dwa puchary mówią nam, wagi, nie jesteśmy same. Ktoś stoi po naszej stronie, tak? I słuchajcie, mamy trzy miecze. Jak zawsze te trzy miecze nam wychodzą, ale w tym przypadku one tutaj wyszły odwrócone. I trzy miecze odwrócone to jest uzdrawianie rany, tej rany na sercu. To jest koniec z cierpieniem. Tu nie ma dramatów, tu jest cicho, ale głęboko. I to jest karta również przebaczania. Niekoniecznie komuś, ale przede wszystkim sobie. Trzy miecze odwrócone oznacza koniec bólu, koniec żalu. To jest, to jest ta ulga po długim okresie tych rozczarowań. To jest wysychanie łez, puszczenie czegoś, co nas bolało. To jest to emocjonalne oczyszczenie. I to jest moment, w którym my zdajemy sobie sprawę, wagi, e, już mnie to nie rani. Jeżeli ktoś was zranił, to on, ta osoba ma przesta- to przestaje mieć nad tobą moc. Jeżeli jakaś relacja była tutaj trudna, to ten emocjonalny ciężar już opada. Jeżeli była tutaj rana, to ona się zaczyna goić. I to jest bardzo ważna karta w, tych konte- w kontekście tych dwóch pucharów, bo pokazuje, że harmonia jest możliwa, bo wy wagi zamykacie, my wagi zamykamy jakiś tutaj bolesny rozdział. Słuchajcie, no i mamy trzy denary. Współpraca, budowanie na nowo, zdrowa komunikacja, budowanie fundamentów. I na koniec tygodnia trzy denary pokazują stabilizację, współpracę, nowe fundamenty, dogadanie się z kimś, plany na przyszłość, wspólne działanie, poprawa komunikacji. To jest bardzo konstruktywna energia. To jest energia budowania, a nie burzenia. I to może chodzić o waszą relację, która wchodzi na zdrowszy poziom. To może również chodzić o waszą współpracę zawodową. To może być rodzinne porozumienie. To może być odbudowa zaufania, początek czegoś, co wymaga wspólnego wysiłku. Trzy denary nie są romantyczne, trzy denary są praktyczne. I to jest znak, że po tych emocjonalnych perturbacjach pojawia się ta realna, stabilna współpraca z kimś. Słuchajcie, także co? Przestajemy brać na siebie emocjonalny ciężar won, strzelamy w focha może przez parę dni, czujemy jasność, ulgę, pojawia się wsparcie, relacja, połączenie, rana się goi, ból odchodzi, a my budujemy coś na nowo, ale na zdrowych fundamentach i to wszystko w następnym tygodniu. To będzie tydzień harmonii i uzdrawiających decyzji. Także taka energia ogólna dla nas wagi. W końcu coś pozytywnego, pewnie się skupiliście na moim czytaniu i przestaliście negatywnie myśleć. No dobra, a my przechodzimy wagi Wezmę inną talię i my, wagi, przechodzimy do czytania zawodowo, finansowo, materialnego. Zobaczymy, co jeżeli chodzi o naszą pracę i finanse, co tutaj może się zmienić w następnym tygodniu, albo co nam karty tutaj radzą. Patrzcie mi na ręce. Jak mi nie wierzycie, patrzcie na ręce. No, nie patrzcie na ręce, bo widzicie, karty mi się rozsypują. One są du- duże i śliskie te karty. Trudno mi się je tasuje. No ale dobra. No patrzcie, one chcą coś powiedzieć. No zobaczmy, co jeżeli chodzi o pracę i sprawy zawodowe. Mamy koło fortuny odwrócone. Coś nie będzie szło po naszej myśli. Paź mieczy, sprawdzanie, poszukiwanie, głupiec odwrócony. Uważajcie w pracy. Dziewięć denarów, przepraszam, dziesięć, dziewięć buław odwrócone i pięć pucharów. No w pracy będzie nie, troszeczkę może niefajnie. Troszeczkę tutaj może być coś niefajnego, jeżeli chodzi o naszą pracę. Mogą być jakieś opóźnienia. Może uważaj, uważajcie, żeby się głupio nie zachowywać również w pracy, bo ten głupiec odwrócony też może o tym mówić, że możemy popełnić jakieś głupstwa. No dobra, wagi, słuchajcie, jeżeli chodzi o wasze sprawy zawodowe, finansowe, to tutaj są opóźnienia, tutaj są jakieś frustracje, tu jest nieufność, tu jest kontrolowanie sytuacji, tu są również obawy przed jakąś zmianą, to też jest zmęczenie braniem, branie, brania wszystkiego na siebie i rozczarowanie tym, co ktoś kiedyś nam obiecał, a czego nie spełnił. I to będzie tydzień takiego trzeźwego spojrzenia na to, co zawodowo nie działa i odcięcia się od iluzji, które wcześniej trzymały was w miejscu. Słuchajcie, jest uświadomienie, jest zatrzymanie, jest otrząśnięcie się z iluzji i koniec walki na siłę. Słuchajcie, mamy opóźnienia, mamy braki postępu, mamy powtarzający się schemat, jakiś karmiczny przystanek. Także w tym tygodniu coś zawodowo nie rusza i możecie czuć frustrację, stagnację, blokadę, opóźnienia, utknięcie w czymś, co powinno dawno drgnąć. To jest taka sytuacja, która może wracać jak bumerang, bo nie została po prostu uzdrowiona. I to nie będzie tydzień na zaczynanie czegoś nowego, to będzie tydzień raczej na zrozumienie, czego macie już dość. I to zatrzymanie też może być celowe, bo wszechświat chce was bronić przed błędami. Słuchajcie, będziecie bardzo wagi czujne, będziecie analizowały dużo. Macie również uważać na detale, ktoś wam się przygląda albo wy komuś. Także jest tutaj jakaś obserwacja, ocenianie, analizowanie, wyciąganie wniosków. Nie wierzcie nikomu na słowo. Patrzcie, kto jest w waszej pracy szczery, a kto nie. Kontrolujcie wszystkie dokumenty, sprawdzajcie informacje, wyłapujcie błędy, podejrzenie tutaj coś ktoś może ukrywać.
Także w następnym tygodniu musicie być wagi czujne w pracy. Możecie też usłyszeć jakąś nieprzyjemną prawdę, taka, taką, która was uwalnia. Słuchajcie, głupiec odwrócony tutaj nas ostrzega przed jakimś ryzykiem. To jest brak zaufania, to jest jakiś zablokowany nowy start. I to jest taki kolejny sygnał, który mówi stop, nie wchodź w nic nowego, jeszcze nie czas. Głupiec odwrócony zazwyczaj oznacza na przykład jakiś projekt, który nie ma podstaw, jakiś pomysł, który jest na przykład zbyt ryzykowny, jakaś współpraca, która jest niepewna, jakaś oferta, która brzmi jak obietnica bez pokrycia. To może być też osoba, która zachowuje się bardzo niedojrzale. To może być przełożony albo współpracownik, który, któremu nie wolno ufać. I ta karta chroni ciebie, was również przed błędami zawodowymi. Nie podejmujcie szybkich decyzji. Słuchajcie, ja widzę tutaj rezygnację, ja tutaj widzę zmęczenie. To jest taka karta, nie chcę już walczyć, puszczam to, to mnie wykańcza. I to jest kluczowa energia tygodnia. Dziewięć buław odwrócone oznacza wyczerpanie walką, walką z jakimś problemem, który może trwał za długo. To jest taka świadomość, że nic więcej nie da się już z tego wycisnąć. Tu jest utrata motywacji do bronienia czegoś, co nie ma po prostu sensu. I tu jest ta chęć odpuszczenia, koniec udowadniania czemu, czegokolwiek, komukolwiek. Także wagi nie powinniście, nie powinniście już walczyć o coś, co nie walczy o ciebie. To nie jest słabość, to jest po prostu mądrość. I widzicie, że czas przestać dźwigać cudze braki, cudze błędy. I tu jest rozczarowanie i smutek wagi. Mamy pięć pucharów. Ale to też jest oczyszczenie, to jest też koniec złudzeń. I ta karta domyka cały proces i mówi, jest mi przykro, że tyle dałam, jest mi smutno, że to nie wyszło, liczyłam na więcej. Ale tak, to jest też karta uzdrawiająca, to jest moment, zaczynam widzieć, czego naprawdę chcę i czego nie chcę już nigdy powtarzać. I ważne jest, słuchajcie, że na, na, na tradycyjnej karcie tutaj stoi ten człowiek też w czarnym ubraniu, ale on ma za sobą te dwa puchary, te dwa kielichy, które stoją, on się nie patrzy na nie. I słuchajcie, yy, taka rzecz. W ogólnym czytaniu nam wyszły dwa kielichy, także wagi, cokolwiek się wydarzy w waszej pracy, w waszej sferze zawodowej, wy macie wsparcie, tylko że może jeszcze tego nie widzicie, bo patrzycie się na rozlane kielichy. Mówię o karcie, o, o klasycznej karcie tarota, nie tej.
Te dwa kielichy nadal stoją. Także możliwe, że pojawi się lepsza jakaś propozycja, pojawi się jakaś stabilniejsza współpraca. To, co tracisz teraz, to było tylko iluzją stabilności. I to nie jest również koniec waszej drogi zawodowej, to jest koniec zawiedzionych oczekiwań. Słuchajcie, los będzie was trzymał w miejscu, żebyś nie weszła w złą, żebyście nie weszli w złą decyzję. Będziecie widzieć prawdę, będziecie, macie obserwować, macie analizować, macie nie ufać niczyim obietnicom, ani jakimś pochopnym ofertom. Dziewięć buław odwrócone, nie walcz o coś, co was niszczy. I pięć pucharów to jest rozczarowanie, ale też ulga i początek uzdrawiania. Słuchajcie, także porada jest taka, nie zaczynajcie nic nowego w następnym tygodniu. Pozwólcie, żeby coś, co już dawno się wypaliło, samo się zakończyło. I to jest też przygotowanie do nowej drogi, która przyjdzie po nowiu, tak? Także takie karty, no trochę coś nie za bardzo z tą robotą, ale zobaczymy. Nie wszystko jest końcem. No dobra, a my przechodzimy do spraw uczuciowych i zobaczmy, co jeżeli chodzi o nasze sprawy uczuciowe, co nam tutaj wyjdzie. Potasujmy te karty. Zobaczmy, co jeżeli chodzi o miłość i relacje. Dobra, te karty wypadły. A z pucharów, no zobaczcie, jest miłość, jest koło fortuny też. I mamy trzy puchary odwrócone. I mamy dwa, patrzcie, dwa puchary i Natalia. Także tutaj, słuchajcie, sprawdźcie sobie, co oznacza karta dwóch pucharów, bo te dwa puchary cały czas mi przez głowę przechodzą i one są w całym tym naszym czytaniu. I dziewięć denarów. Słuchajcie, piękne karty. Piękne karty. No mamy asa pucharów, mamy koło fortuny. To koło fortuny się przekręca już pozytywnie. Trzy puchary odwrócone. Może nie mamy fajnych przyjaciół, ale mamy dalej te dwa puchary. Tu jest wsparcie, tu jest ktoś, kto nas kocha. I dziewięć denarów, kochani. Będziemy rozkwitać. Emocjonalnie super. No dobra, wagi. Do dzieła. Przechodzimy do naszego czytania. Słuchajcie. Nowe emocjonalne otwarcie, przełom w relacjach, odejście od fałszywych osób, od jakichś fałszywych układów, głębokie, prawdziwe połączenie. Ja tutaj widzę i ostatecznie odzyskanie, odzyskanie swojej wartości.
Słuchajcie, as pucharów. Nowe uczucie, nowe emocjonalne otwarcie, początek czegoś czystego, czegoś świeżego. Najpiękniejsza karta w miłości. I ona symbolizuje otwarcie naszego serca, wejście w nowy etap relacyjny, przypływ czułości, początek zakochania się, taki emocjonalny reset, głębsze połączenie z samą sobą, uzdrawienie starej rany. Także to jest energia, która mówi, moje serce jest gotowe na coś prawdziwego. I wszechświat Wam od razu odpowiada. Czym? Kołem fortuny. Coś tu nam spadnie z nieba. To jest przełom, to jest los, to jest przeznaczenie, coś rusza nagle i to w dobrym kierunku. Koło fortuny to jest zmiana, która dzieje się, gdy jesteś na nią gotowa. To jest silne, energetyczne poruszenie w sferze miłości. Słuchajcie, dla niektórych to może być jakieś nagłe spotkanie z kimś, to może być jakaś ważna rozmowa, to jest zmiana w relacji, nowa osoba, która wchodzi w nasze życie jak przeznaczenie. To jest takie karmiczne przesunięcie, to jest odmiana losu już, tak? Także wydaje mi się, że tutaj może być ktoś zupełnie nowy. To również może być przełom z kimś obecnym. To jest decyzja, która otwiera drzwi na nową ścieżkę uczuciową. I koło fortuny nam tutaj potwierdza, tak, ten, w następnym tygodniu, teraz to jest właściwy moment. Słuchajcie, mamy trzy puchary odwrócone. Także wagi będziemy w następnym tygodniu odcinać się od fałszywych ludzi. Koniec z jakimiś trójkątami, koniec energii kogoś trzeciego. I trzy puchary odwrócone oznacza koniec osoby trzeciej w relacjach, fałszywych znajomych, koniec plotek, koniec manipulacji, zrywanie kontaktów z kimś, kto mieszał, wyjście z relacji, w której było za dużo chaosu, po prostu odstawienie kogoś, kto nie dawał nic realnego. I to jest też energia uzdrawiająca, która mówi, nie chcę związku z jakimś cieniem, chcę relacji, w której jesteśmy tylko we dwoje. I słuchajcie, i wtedy pojawia się nam dwa puchary. Pojawiają się dwa puchary. Partnerstwo, miłość, wzajemność, połączenie, które jest prawdziwe, które jest zdrowe. To jest zakochanie się, to jest porozumienie, to jest zgoda, to jest równowaga, to jest wzajemny szacunek. Ta relacja ma potencjał. Uczucia, które rozwijają się harmonijnie. I dwa puchary to jeden z najpiękniejszych takich omenów dla relacji. Pojawi się w waszym życiu ktoś właściwy, albo obecna relacja, na przykład w której jesteście, wejdzie na zdrowszy poziom. Czujecie tą równowagę. To będzie bez walk, bez ranienia siebie, bez dramatów. Wreszcie ktoś widzi mnie tak, jak ja widzę jego. I to dziewięć denarów to jest wasza wartość, wasza siła, wasza niezależność, wasza pełnia.
Dziewięć denarów pokazuje wagę, która jest pewna siebie, która jest samowystarczalna, która jest piękna energetycznie, która emanuje wysoką wartością. To jest waga, która jest nieuzależniona od nikogo, która jest świadoma swojej atrakcyjności i która przyciąga zdrowe osoby. Jestem cała w sobie, a relacja jest tylko dodatkiem, a nie ratunkiem. I to jest najlepszy stan, w jakim można wchodzić w nową miłość albo w ogóle w miłość. Słuchajcie, jeżeli chodzi o miłość, to moja taka porada na następny tydzień. Pozwólcie, żeby to nowe przyszło. Stare nie ma już energii. Słuchajcie, przeznaczenie otwiera nowe drzwi. Wejdźcie w te nowe drzwi pewnym krokiem. A ja Was pozdrawiam serdecznie i dziękuję za oglądanie. Buziaki, pa pa.